Witaj w naszej przestrzeni. W dzisiejszym zabieganym świecie stres stał się nieodłącznym elementem naszej codzienności. Ale co, jeśli powiem Ci, że masz w sobie narzędzia, by go opanować? Przygotuj się na podróż w głąb siebie, gdzie znajdziesz spokój i siłę. Znajdź teraz spokojne miejsce, gdzie nikt Ci nie będzie przeszkadzał. Usiądź wygodnie na poduszce, krześle lub połóż się na macie. Ważne, aby Twoja pozycja była komfortowa. Jeśli siedzisz, upewnij się, że Twoje plecy są proste, ale rozluźnione. Ramiona opuść swobodnie. Dłonie połóż na kolanach, wnętrzem do góry lub w dół, jak Ci wygodnie. Jeśli leżysz, pozwól swojemu ciału zapaść się w podłodze. Teraz delikatnie zamknij oczy. Jeśli czujesz się z tym komfortowo, jeśli wolisz, możesz skupić wzrok na jednym punkcie przed sobą. Zacznij od najprostszego, ale jednocześnie najpotężniejszego narzędzia – Twojego oddechu. Skup całą swoją uwagę na oddechu. Nie staraj się go zmieniać, po prostu obserwuj. Poczuj, jak powietrze wchodzi i wychodzi z Twojego ciała. Teraz połóż jedną dłoń na brzuchu, tuż poniżej pępka. Drugą dłoń możesz położyć na klatce piersiowej. Wdychaj powoli powietrze przez nos, czując, jak Twój brzuch unosi się pod dłonią, a klatka piersiowa powinna pozostać w miarę nieruchoma. Wstrzymaj oddech na króciutką chwilę. Następnie powoli wypuszczaj powietrze przez usta, jakbyś dmuchał przez słomkę, czując, jak brzuch opada. Powtórzmy to razem. Wdech, brzuch się unosi, zatrzymaj, wydech, brzuch opada. Kontynuuj ten oddech w swoim tempie. Poczuj, jak każdy wdech przynosi świeżą, spokojną energię, a każdy wydech uwalnia napięcie i stres. Pozwól teraz swojemu oddechowi naturalnie płynąć. Skieruj swoją uwagę na swoje ciało. Zaczniemy od stóp.
Poczuj swoje stopy. Może są trochę zmęczone. Pozwól im się rozluźnić. Poczuj, jak wszelkie napięcia opuszczają palce, podeszwy, pięty. Przesuń uwagę na łydki i uda. Poczuj, jak mięśnie stają się miękkie i swobodne. Teraz biodra i miednica. Pozwól im zapaść się w podłoże. Poczuj stabilność i rozluźnienie. Przesuń się w górę, do brzucha i dolnej części pleców. Delikatnie rozluźnij te obszary, oddychając głęboko. Klatka piersiowa i górna część pleców. Pozwól ramionom opaść. Poczuj przestrzeń w klatce piersiowej. Ręce i dłonie. Rozluźnij palce, nadgarstki, przedramiona i ramiona. Poczuj lekkość. Szyja i kark. Często gromadzi się tu dużo napięcia. Delikatnie rozluźnij te mięśnie. Możesz delikatnie pokręcić głową z boku na bok, jeśli czujesz taką potrzebę. Na koniec mięśnie twarzy. Rozluźnij szczękę, policzki, czoło. Pozwól, by zmarszczki zniknęły. Poczuj całe swoje ciało jako jedność, zrelaksowane i spokojne. Kiedy tak zrelaksujesz swoje ciało, pozwól, że opowiem Ci chwilę o stresie. Czym on właściwie jest? Stres to naturalna reakcja organizmu na wyzwania. Kiedy czujemy się zagrożeni, nasz mózg uruchamia tryb walcz lub uciekaj. Uwalnia hormony takie jak kortyzol i adrenalina, które przyspieszają bicie serca, napinają mięśnie i zwiększają naszą czujność. To mechanizm, który miliony lat temu pomagał naszym przodkom przetrwać. Problem polega na tym, że w dzisiejszych czasach ten sam mechanizm uruchamia się w odpowiedzi na codzienne problemy. Korki, terminy w pracy, trudne rozmowy. Nasze ciało reaguje tak, jakbyśmy byli w fizycznym niebezpieczeństwie, nawet jeśli to tylko mentalne obciążenie. Długotrwały stres osłabia układ odpornościowy, wpływa na sen, trawienie i może prowadzić do chronicznego zmęczenia. Ale ty masz moc, by to zmienić poprzez świadomy oddech i relaksację.
Wysyłasz do swojego mózgu sygnał: jestem bezpieczny, jestem spokojny. Skoro już rozumiemy, jak stres wpływa na nasze ciało, użyjmy naszego oddechu, by świadomie obniżyć poziom napięcia. Teraz wykonamy oddechy. Zacznijmy od lekkiego otwarcia ust i wypuszczenia całego powietrza z płuc z delikatnym szumem. Teraz zamknij usta i cicho wciągnij powietrze przez nos. Raz, dwa, trzy, cztery. Wstrzymaj oddech. 5, 6, 7. Wypuść powoli całe powietrze przez usta z szumem. Raz, dwa, trzy. I powtórzmy. Wdech przez nos na 4. Raz, dwa, trzy, cztery. Zatrzymaj. Na 7. 5, 6, 7. Wydech przez usta z szumem. Raz, dwa, trzy. I jeszcze raz. Pamiętaj, aby oddech był delikatny i spokojny. Wdech. Przez nos na 4. Raz, dwa, trzy, cztery. Zatrzymaj na 7. 5, 6, 7. Wydech przez usta z szumem. Raz, dwa, trzy. I jeszcze raz wdech przez nos na 4. Raz, dwa, trzy, cztery. Zatrzymaj na 7. 5, 6, 7. Wydech przez usta. Raz, dwa, trzy. Poczuj, jak z każdym oddechem twoje ciało staje się coraz bardziej zrelaksowane, a umysł spokojniejszy. Teraz zabiorę cię w podróż do twojej osobistej oazy spokoju, do pięknego, kojącego lasu. Wyobraź sobie, że stoisz na początku ścieżki w pięknym, starym lesie. Jest ciepły, ale przyjemny dzień. Słońce delikatnie przedziera się przez korony drzew, tworząc migoczące plamy światła na ziemi. Poczuj pod swoimi stopami miękki mech i ściółkę. Głęboki wdech przez nos, czując, jak świeże, czyste powietrze lasu wypełnia twoje płuca. Wydech, powoli uwalniając wszelkie troski. Rozejrzyj się.
Widzisz majestatyczne drzewa o potężnych pniach, które sięgają nieba. Ich korony szumią delikatnie na wietrze, śpiewając kołysankę spokoju. Słyszysz śpiew ptaków, może szelest liści? Idź dalej ścieżką. Każdy krok jest lekki i swobodny. Poczuj, jak z każdym krokiem wchodzisz głębiej w ten spokój. Zatrzymaj się na chwilę. Weź długi, głęboki wdech. Poczuj zapach lasu, ziemi, igieł, wilgoci. Wydech powoli, uśmiechając się do siebie. Dochodzisz do niewielkiego, krystalicznego, czystego strumyka, który delikatnie płynie po kamieniach. Słyszysz jego kojący szmer? Pochyl się i zobacz, jak woda delikatnie faluje. Może widzisz swoje odbicie? Zauważ, jak promyki słońca tańczą na powierzchni wody. Poczuj chłód i świeżość bijące od strumyka. Usiądź na chwilę nad strumykiem. Wdychaj spokojnie, licząc do 4. Raz, 2, 3, 4. Wstrzymaj. 5, 6, 7. Wydychaj. Powoli na 4. Raz, 2, 3, 4. Wyobrażając sobie, że wraz z oddechem uwalniasz wszelkie napięcia do wody, która je zabiera. Powtórz. Wdech raz, 2, 3, 4. Wstrzymaj. 5, 6, 7. Wydychaj. Raz, 2, 3. Wdech raz, 2, 3, 4. Wstrzymaj. 5, 6, 7. Wydychaj. Raz, 2, 3. Podziwiaj otaczającą cię roślinność. Soczysta zieleń mchu, delikatne paprocie, może jakieś polne kwiaty. Wszystko tutaj jest w idealnej harmonii, w swoim naturalnym rytmie. Czujesz spokój, który emanuje z tego miejsca? Poczuj, jak ten spokój wypełnia każdą komórkę twojego ciała. Jesteś bezpieczny. Jesteś chroniony. Jesteś częścią tej natury. Idź dalej, aż dotrzesz do małej polany. Słońce tu jest jaśniejsze, a trawa miększa. Połóż się na tej polanie. Spoglądając w górę na błękitne niebo, przez rozchylone korony drzew.
Poczuj ciepło na swojej skórze. Oddychaj spokojnie. Pozwól sobie po prostu być. Wszystkie zmartwienia, wszystkie troski zostaw je na zewnątrz tego magicznego lasu. Tu jest tylko spokój, tylko ty i otaczająca cię natura. Powoli zacznij wracać z tego wspaniałego lasu. Zabierz ze sobą spokój, to poczucie harmonii. Zacznij czuć swoje ciało. Delikatnie poruszaj palcami u stóp i dłoni. Rozciągnij się, jeśli czujesz taką potrzebę. Kiedy będziesz gotowy, powoli otwórz oczy. Zauważ światło, kolory. Nie spiesz się. Daj sobie chwilę, by wrócić do tu i teraz, zachowując sobie ten spokój i równowagę. Pamiętaj, że możesz wracać do tego miejsca w lesie, do tego spokoju w każdej chwili, kiedy tylko potrzebujesz. Wystarczy zamknąć oczy i wziąć kilka głębokich oddechów. Dziękuję, że poświęciłeś ten czas sobie. Pamiętaj, że dbanie o swoje zdrowie jest tak samo ważne jak wszystko. Codzienne, nawet krótkie momenty relaksu mogą zdziałać cuda. Życzę Ci spokoju i siły na każdy dzień. Pamiętaj, pozostaw po sobie energię. Do zobaczenia.